Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku Minecrafta na modach, ja jestem SafeMod. Ze mną dzisiaj, jak widzicie tam z tyłu, chowa się jeszcze Staniu.
Siema, siema, witam was serdecznie.
Tak, jako że weszłem na serwer jako Staniu sobie tam gdzieś tam biegał, bo próbował zbudować swój pierwszy domeczek, swoją tutaj lokalizację złapać, dlatego też zaprosiłem go, żeby razem ze mną podróżował, tym bardziej, że idziemy do Netheru, więc przyda mi się e, <clears throat> skrzydłowy, żeby jednak mnie troszkę obronił, bo ja to taki jestem, wiecie, taki se odnośnie walk, ale...
Ać, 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 ać. Ta, już, juczny wół chyba. <laughs>
<laughs> Dokładnie, ale przy okazji jeszcze, tutaj widzicie troszeczkę malutka jest zmiana, odbył się live'ik, na którym właśnie budowaliśmy tą oto zagrodę, czyli chodziliśmy i zbieraliśmy te owce, które były naprawdę mega, mega ciężkie, bo owce były strasznie, strasznie daleko. Rozwaliłem mnóstwo świneczek po drodze, rozwaliłem mnóstwo, mnóstwo zwierzaków i dopiero na samym końcu te owce się zlokalizowały. Później poszliśmy sobie jeszcze do jaskini, gdzie też zebraliśmy sporo, sporo surowca i tam przechodziliśmy naprawdę bardzo wiele różnych korytarzy, ale jeśli macie ochotę, to oczywiście pełny zapis jest pod tym filmikiem, jak również macie w anotacji, a jak nie, to po prostu znajdziecie na kanale, bo on jest jako ostatni odcinek w pełny zapis. Dobrze, koniec gadania. Staniu, czy jesteś gotowy na wyprawę do Netheru?
Tak, tylko jedno pytanie, po co im tu woda?
E, bo muszę pić.
No, ale to wiesz, że one chyba piją z tego, z koryta.
Nie wiem póki co ta woda tutaj działa. Zauważ, że w świecie nie ma koryta, prawda?
Aha, działa, okej.
A zwierzęta żyją.
No właśnie, no właśnie dziwnie.
I zauważ, że zwierzęta często są przy wodzie, więc coś to musi znaczyć. Niby tutaj zrobiłem im koryto z seedami, ale powiem szczerze, że ani razu jeszcze nie zjadły.
Okej, dobra.
Jest jeden seed od początku, po one jedzą chyba trawę, którą z Bonbila tutaj musiałem im zrobić.
E, Seedami?
A co miałem dać?
Zboże, zboże.
Boże. Ja biedny człowiek, ja biedny człowiek, panie.
Fuck.
Gdzie zboże? Gdzie zboże ja będę marnował? Popatrz.
Od kiedy zwie...
One się nie, ale one się nie interesują.
Co?
E, no, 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 dobra, nieważne.
Eee, save, dobra.
Nieważne, najistotna sprawa, to się wytnie. Oczywiście, że nie. E, dobra, budujemy portal do Netheru. I teraz tak o, teoretycznie powinienem go budować razu przy, tam przy spawnie, ale że no nie mam możliwości, zbuduję go tutaj pod ziemią, leciutko tylko i wyłącznie. Później to się najwyżej przeniesie w jakieś inne miejsce, ale póki co, póki co nowej innej możliwości ja nie mam, więc tutaj będzie portal do Netheru taki tymczasowy dla każdej osoby zainteresowanej, a, ja, a, a tak naprawdę chyba do, do Netheru to każdy będzie budował swój własny portal, to tutaj większych problemów nie ma. Jeśli są one w odległości tam chyba minimum sześćdziesięciu kratek, chyba tak, jest jakiś po prostu limit.
Be- szybkie, szybkie teleporty będą, dzięki temu będzie Netherem szybciej łazić.
No. Ah. Coś mi się z myszką dzieje, że mi podwójny klik robi. Nie mam zielonego pojęcia o co kaman. Naprawdę nie wiem.
Wyłącz sobie autoklikera. <laughs>
Ej, nie mam, przepraszam bardzo, ale ja nic takiego nie posiadam, przynajmniej na dzień dzisiejszy nic takiego nie miałem wgranego i chyba nic takiego nie instalowałem przy okazji. No ale dobra, skoro tak, to tutaj troszeczkę zabawy.
Tak, tak.
Niestety nikt mi nie pomoże z wykopywaniem, bo Staniu chyba nie ma w ogóle sprzętu. A w ogóle, Staniu, masz jakąś zbroję?
Eee, Save, jakby to powiedzieć, ja w sumie dzisiaj dopiero zacząłem zbierać drzewo.
Cokolwiek? Miecz? Dobrze. Koło pieca do Tinkera masz skrzyneczkę, gdzie jest mnóstwo irona. Weź sobie zrób zbroję. Ja sobie też przy okazji może coś tam wykombinuję, bo faktycznie by się przydało cokolwiek tutaj mieć. Jest tutaj mnóstwo bloków, więc weź bloki, po prostu przemień. Nie, nie zabieraj mi mojego tutaj chesta.
Mm.
Już widziałem to.
Jakiego chesta? Jakiego chesta? To jest chest plate, a nie chest.
Więc prosiłbym bardzo mi tego tutaj nie zabierać.
Nie liczy się. Nie liczy się.
Ja też sobie tutaj pełny secik zrobię, podstawowy to taki ironowy, no ale wiecie, coś potrzebujemy przynajmniej mieć, ja mieczyk mam, więc tutaj o mieczyk się ja nie muszę akurat martwić, ale oczywiście te rzeczy, rzeczy odłożymy do środka i lecimy w takim razie, już tutaj tworzę portalik i zobaczmy pierwsze co tam będzie po drugiej stronie, wiesz co, ja nie czekam, ja idę, dobra?
Zabrał mi. Poczekaj.
Halo, idę, papa, papa, ciao, ciao.
E, nie, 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 no jaki typ.
W razie czego jakbym nie żył, to wiedz, że serwera ci nie oddaję. Dobra, to w takim razie lecimy do środka. Pamiętajcie oczywiście zostawić łapeczki w górę, bo nie wiadomo, co tam się stanie ze mną. E, mogę tak naprawdę zrobić ostatni odcinek ze mną, tak naprawdę może nic nie być odcinek w ogóle, bo nikt go nie obrobi, no ale wiecie o co come on. Dobra, jesteśmy już w netherze. Pierwsze co, czy dograłem jakieś modyfikację modyfikującą nether? To jest dobre pytanie, którego naprawdę nie znam odpowiedzi na, na, na nie, ale na pewno potrzebuję wstępnie mm, zrobić blokadę w netherze. Ograniczyć troszeczkę tutaj dostęp Ghasta do naszego portalu. Więc zrobię to na zasadzie takiego, takich kilku bloków, bo nie, niestety nie zabrałem żadnych bloków ze sobą, a cokolwiek potrzebuję tutaj postawić, żeby jednak tutaj ten Ghast nie miał możliwości strzelania w nasz portal. Więc to będziemy mieli chyba załatwione.
Granit?
Dobra, co ja potrzebuję? Potrzebuję Nether Quartz. Właśnie, jak jeszcze nie przyszedłeś, może wziąć yy, kobla.
Granit? Kobla. O Jezu.
Kobla.
Kobel w Netherze, wiesz, że jest okrutnie brzydki.
E, no co ja poradzę na to, ja potrzebuję cokolwiek. Potrzebuję cokolwiek, co, co tutaj będzie.
Granit. Lepiej pasuje.
Nie granit. Twierdza! Ej, rany boskie, mamy twierdzę idealnie obok. E, ej, ałaj, ałaj. Ża ja, ja żartowałem, przepraszam. Nie chcę was. Czemu tutaj banda blazów leci na mnie?
To ja nie wchodzę.
Ej, dosłownie to jest banda blazów. Z sześć blazów tak <laughs> jest tam.
Okej. No tam siedź.
Kurczaczki, wiecie co, mam problem, bo ja nie mam jeszcze łuku żadnego i chyba zostaje z tego jedna... Mam, po prostu muszę zrobić jedną rzecz. Tworzyć sobie koniecznie łuk. To chyba muszę zrobić jako pierwsze.
Jak nie masz, jak masz. Co kłamczuchu, masz tylko użycie do trzech sztuk, <laughs> trzech strzałów.
Hmm. Dobra, w takim razie wiecie co?
<laughs>
W tym momencie wracam do Overworlda i czas stworzyć sobie jakąś broń do tutaj akcji całej, więc czekajcie momencik, zaraz ją wykonamy i pójdziemy tam jeszcze raz i skopiemy tyłki tym blazom, albo dokładniej ich y, y, ogniste coś tam pomioty, czy coś tam innego, co mają z tyłu. Tak by to było chyba, tak na pewno. No dobra, jesteśmy z powrotem i teraz, ha, tutaj gdzieś te blazaki są. Niestety nie, mój kilof nie potrafi tego wykopać. Troszeczkę żałuję tego, bo nie wiem tak naprawdę, czy musiałbym go po połączyć innym. Kobalt.
Save, na pewno nie, nie chcesz tej tarczy.
Kobalt chyba naprawdę nie dam rady.
Nie chcę.
Okej, dobra, to radź sobie.
Znaczy tylko jaki, jaki kąt mam.
Aha, ja, aha, ja robię na, ja robię jako ten tarcza.
Ej, tam ich jest od cholerki, widzę. Ej, wiesz co, mój ten pomysł ze strzelaniem chyba tak średniawo coś się nadaje, widzę.
No co ty? Ci mówię.
Teraz.
Yy, a, dostałem.
Hmm. Ej, czemu tu jest ich aż tyle?
Pewnie spawnery tu są. A, no fakt, faktora.
Mam głupie wrażenie, że w ogóle to moje strzelanie nic nie daje tutaj.
Cofać się, cofaj się, cofać się, cofać się, dobra. Ach, strasznie.
Hmm, czekaj.
Jest dziesięć sztuk to będzie tutaj, jak nic.
Um, zastanówmy się teraz, jak to jest tutaj zrobione. One są jakoś z dołu, mam rozumieć.
Znaczy co?
Czyli ja mus-, muszę się jakoś do nich się przedostać, bo to wiecie, to musi być jakoś do ogarnięcia, ten temat.
Au, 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 au. No tak, będziesz kopał pod kop. <laughs>
Żebyśmy do nich dostać.
Dajesz, dajesz.
One są chyba, nie wiem właśnie gdzie, one są chyba na w lawie.
Ale co na lawie?
Do nich zbliżę, patrzeć jak, w jakim miejscu są one umiejscowione.
O masakra, save.
Okej. Powinienem już je widzieć jakoś tam. Okej, tutaj już będzie cokolwiek widzieć przynajmniej. Albo po prostu będę widział tyle, że zaraz one...
Mocne, na pewno się ucieszą.
Halo? Kurczę, tutaj jest cały ten, wypełniony nimi w... <laughs> wprost. Ej, to jest dobre. Tylko, hmm, to jest dobre, tylko że...
No.
Jak do nich się dostać teraz sensowniej? Ej, tak, widzę, że mnie oczywiście lubicie.
Dobre pytanie.
Mam zero ładunków. Mnie troszeczkę smuci.
O, lawa.
E, masz może...
Co? Tutaj jestem. Tu, tu.
Aha, tutaj, dobra. Masz może drewno?
Mam.
Weź mi rzuć. Chcę coś przetestować.
trzydzieści osiem.
Dobra.
Wszystko mam, co, co miałem.
E, chcę przetestować coś tutaj. Czy odnośnie naprawy. Nie, tym nie mogę naprawić. Czym ja naprawiam w takim razie? Chyba na najmocniejszym.
Eee, o fuck.
Tego wyznaczę, że chyba najmocniejszym na...
Musimy uważać, bo my stoimy na lawie.
naprawiam. Aha, no dobra. Czyli w porządku, więc wiecie co? Eee, musimy sobie ten teren podarować. Ja potrzebuję glowstone, więc w takim razie odkop odpada całkowicie.
Podkop się nie uda. <laughs>
Musimy zmienić kierunek w ogóle naszych tutaj lotów. Zastanowić się tylko, gdzie można byłoby pójść daleko od nich, ale tak, żebyśmy mieli ciągle szansę na znalezienie tego glowstone'a, więc teraz no czas na poszukiwania i to będzie strasznie żmudne. Musimy znaleźć taki teren, w którym nie będzie naszych tutaj przyjaciół. Jak widzicie, jest ich dużo.
Przyjaciół? Tak.
A my potrzebujemy dojść w takie miejsce, gdzie ich nie będzie. W ogóle najlepiej.
Najlepiej.
Najlepiej byłoby. No ale, szczerze mówiąc, uważam, że jest ich za dużo.
<laughs> Serio? To chodź zobaczyć, policzyć sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ja, ja widzę, ja nie muszę ich, ich liczyć, naprawdę, uwierz mi.
Jest dwa. Ty, ta twierdza jest ogromna.
Dlatego mówię.
Ja...
Z jednej strony powiem wam, że ekstra się złożyło nam, że mamy twierdzę idealnie pod nosem, ale z drugiej strony tak nie za bardzo chciałbym z nimi tutaj się bawić, bo ich tutaj jest, patrzcie ile!
Ja nie mogę.
Wszędzie, gdzie się tego nie popatrzycie, tam są właśnie te blazy. No blazy, szkielety i takie inne
A, znowu są.
setki.
Za blisko chodzimy.
A, ja, jakiś nas przyuważył. Dobra, więc musimy troszeczkę się... Ej, tu jest wszędzie.
To ci mówię, że jest ogromna. Nie wierzysz. A, ała. Dobrze, mam absorpcję.
Dobra, czekajcie. To w takim razie...
Ty, to, to mięsko jest genialne. Naprawdę.
No wiem, specjalnie je wziąłem ze, ze, ze sobą też. Że jak już jest bardzo krytycznie, to szybciutko je jem i zwiewam. Ej! Rany boskie, uciekniemy od nich wreszcie? Okej, jesteśmy na innym, te innym terenie, tutaj już ich nie powinno być, więc dobra, jest moment, żeby coś nazbierać, więc potrzebujemy na pewno tutaj bardzo dużo nether quartzu.
Auć, auć, auć.
Jak również potrzebujemy oczywiście glowstone'a, tak naprawdę ja, ja potrzebuję tylko glowstone'a, a po resztę przyszedłem tak tylko przy okazji, no, znaczy nether quartz też się przyda, bo akurat on jest potrzebny też do kilku rzeczy, tam jest to, co ja potrzebuję.
Dobra. To ci chciałem glowstone. Dobra.
Więc ja już lecę pod glowstone, jak ty masz ochotę, zbierz mi tutaj nether quartz, albo sobie zbierz nether quartz tak naprawdę, to też ci się przyda.
Okej, to już zbieram.
Ja pójdę po glowstone, mam fortunkę niby jeden, no ale wątpię, żeby to coś ekstra nam da dało tak naprawdę, bo to wiecie, to jest tylko fortunka jeden, więc no nie spodziewajmy się cudów.
Ja mam kamienny kilo. <laughs>
No ale liczę, że przynajmniej tego jednego glowstone'a tam na kilka tych ekstra zdobędę, no ale to wiecie, to bywa różnie.
Będzie dobrze. Będzie dobrze, panie Safemodzie.
Będzie dobrze, mówisz?
Będzie dobrze. Trochę kwarcu, trochę wszystkiego.
A, za daleko. O, jesteś idealnie pode mną teraz.
A, no zastanawiam się. Myślałem, że już jakiś gaz nade mną się unosi, bo taki biały. <laughs> Ale tylko Safemod.
<laughs> Nie no. Jeszcze gasta chyba nie przypominam. Mi się przynajmniej wydaje. E, czekaj, tutaj jeszcze mam do zebrania. Ile tego już w ogóle mam? Ej no, nie źle, mamy już prawie staka, więc powiem wam, że wyprawa już mogłaby się nawet zakończyć i moglibyśmy już wrócić budować Applied Energetic. Tak, dzisiaj mam zamiar zbudować przynajmniej podstawowy system Applied Energetic, który będzie składał się z... Mm, oczywiście monitorka craftującego. Nie wiem, czy autocrafting już tutaj będzie, czy też nie. Ja podejrzewam, że nie uda się akurat on, ale na pewno jakiś dysk drive będzie konieczny. On wymagał chyba, z tego co pamiętam, e, diamentów, ale chyba jeszcze kilka mi pozostało. Więc liczę, że uda nam się to jakoś, aj, sensownie później wszystko złożyć. Tylko oczywiście będzie trzeba się wrócić teraz jeszcze do portalu, który będzie troszeczkę problematyczny, bo on, wiecie, jest koło tych blazów, a te blazy nas oczywiście uwielbiają. Chyba że znajdziemy jakąś inną ścieżkę.
O, jakiś fajny potworek przed nami.
Właśnie, ja właśnie zauważyłem jakiś pająk.
Ja ci mówiłem sobie, może ty strasznie pędzisz. Nie wiem, czy chcesz odpokutować te pół roku?
Erabus! Czarna wdowa.
Super. Czy ty chcesz odpokutować to pół roku w te kilka dni, czy co?
Ej, no jak pędzę? Ja przecież wcale nie pędzę, to to jest normalny tryb nagrywania odcinków. Nie wiem, napiszcie mi teraz pod tym filmikiem w komentarzu, czy to jest pędzenie z tymi materiałami, czy też normalny tryb. Jeszcze jedna osoba mi napisała, żebym po prostu przestał tłumaczyć mody, tylko po prostu grał.
No widzisz, no widzisz.
Więc z tego wynika, że trzeba po prostu grać. Nie wiem, jak wy sądzicie, napiszcie, bo ja wiem, że wiele osób jest, które znają yy, moje materiały z poprzednich sezonów, a są te same nowe osoby, które może Minecrafta niekoniecznie rozumieją, chociaż tu powinien i tak się wyśrodkować, już nie będzie takiego tłumaczenia od zera wszystkiego, ale jakiś tam stopień tłumaczenia musi być. No tym bardziej, że ja też niektórych modyfikacji się będę uczył od zera, więc... Albo są one tak zmodyfikowane, że po prostu potrzebuję sam mieć czas, żeby je tłumać. Dzień dobry, panie Endermanku, ja bym chciał pana tutaj zabił, byłoby bardzo przyjemnie, gdyby pan zginął. Dziękuję bardzo, jeszcze dostałem Ender Perłę, więc w ogóle jest miodzio. No i dobra, wiecie co, czas zająć się naszą tutaj całą zabawą, jako że już podstawowe surowce mamy zdobyte. O, tutaj popatrzcie sobie, mamy już glowstone, dwa staki, mamy mm, tutaj ponad staka był nether kwarcu, część już oczywiście tutaj zmieliłem, bo ta zmieniona wersja jest mi bardziej potrzebna. To teraz y, trzeba wykonać sobie crystal.
Safe, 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 safe.
E.
Chodź, chodź.
No, słucham cię bardzo.
Patrz, patrz.
Je, wreszcie łóżeczko. No nie mogę się położyć teraz. No. O, ale mogę sobie je oświetlić. Tak, będę przynajmniej wiedział, gdzie ono jest.
W końcu koniec koszmarów. Co się mówi?
Tak, koniec koszmaru wreszcie jest.
Co się mówi?
E, bardzo podziękował kiedyś.
Kiedyś. <laughs> Dobra.
Dobra, a teraz pytanie za sto punktów, czy ja pamiętam jeszcze, jak to się tworzyło. Więc szybki tutaj teścik. Wrzucamy te dwa, te trzy surowce. To, to i Charged. Tam on?
Je, mryga, już.
Wszedł, wszedł, dobra, jest. Dobra, coś mamy.
Brawo ty, brawo, brawo, będą z ciebie ludzie.
Dwie sztuki są i teraz pytanie tak, jeszcze raz to wrzucimy. Dostanę kolejne dwie sztuki. Dobra, więc jest wszystko w porządku. Raz, dwa, trzy.
A ty masz do Charged?
Weszło, weszło. Tak, a akurat wydobyłem takie. Więc to właśnie jest najważniejsze, bo teraz, żeby stworzyć sobie e, nasz charger, właśnie potrzebowaliśmy już tą wersję wykopać pierw. Nie, nie naładuję zwykłych kryształów, póki nie zdobędę ich. Więc nie stworzę tego czegoś.
Tego czegoś, jak to powiedziałeś?
Okej, tylko jeden chcę taki, i tak czy siak.
Jak to powiedział?
Mm, teraz pytanie, czy ja to mogę postawić tutaj? To wymaga... Nie, to nie wymaga energii. Czekaj. Wymaga? Chyba nie. To chyba nie wymagało energii.
Powiedz mi, a jaki jest stopień wydobycia w minerze?
To znaczy?
Dużo wydobyłeś surowców?
Yy, coś tam jeszcze podobno jest.
Aha, czyli ze dwa kilometry dalej, tak?
Ej, znaczy nie, ja tam tylko pod ziemię weszłem.
<laughs>
I, i, idealnie przy spawnie.
Aha. Okej, to idę pokopać, zaraz wracam.
Okej, dobra, czyli jednak energia jest potrzebna. Dobra, więc tutaj tak, faktycznie energię potrzebujemy, więc to spokojnie niech nam się robi. Już, już jest naładowany i teraz po kolei potrzebujemy ich troszeczkę sztuk. Kolejny mój cel to jest wykonanie Energy, Energy Acceptora. Jest on konieczny do, konieczny do następnych rzeczy. I to jest połączenie... Okej, czyli to mam wszystko.
Gdzie jest moje szkło? Mówię, sporo nie grałem, więc część rzeczy będę musiał tutaj sobie lukać, sprawdzać, jak to się wykonywało, bo naprawdę, uwierzcie mi, bardzo, no, leciutka nawet zwłoka z nagrywaniem to jest spora, tu, spory tutaj problemik w Minecrafcie, bo się sporo rzeczy zmienia, każda modyfikacja jest niby taka sama, czy nazwa modyfikacji jest niby taka sama, ale jej środek się mega, mega zmienia. I to trzeba wziąć bardzo mocno pod uwagę, więc akceptor tutaj nam potrzebny do przeniesienia energii naszej standardowej do energii z Applied Energetic. I teraz potrzebujemy wykonać sobie core. Mm, cory są, rany boskie, naprawdę ich nie widzę, jesteś ślepy jak nic. Eee... Ej, no naprawdę, tu, tutaj jest. Dobra. Eee, potrzebujemy procesor, procesor potrzebuje inscribera. I dobra, więc w takim razie wykonajmy te podstawowe rzeczy i lećmy z koksem. Jestem już po, nie wiem ilu, po godzinie, po dwóch godzinach latania wszędzie wokoło, jak zresztą sami widzieliście to przed momentem. Wykonałem też troszeczkę rzeczy odnośnie Applied Energetic, żeby nie musieć wam teraz zajmować czasu na materiale, ale omówię to, co wykonałem. To jest oczywiście Inscriber, to już widzieliście, do tworzenia różnych rzeczy. Do tego potrzebujecie uzyskać presy. Presy uzyskujecie z meteorytów, które, jak widzieliście, troszeczkę jest, jest szukania. W każdą stronę poleciałem po meteoryt i tak naprawdę znalazłem ich pięć, więc bardzo fajnie, bo mam ich sporo tych presów naszych całych. Mam wszystkie, które są nam potrzebne, więc super. Pierwsze to oczywiście jest do silikonu, żeby tworzyć tutaj podstawę. Podstawa to, to jest ten tutaj na dole, a następnie trzy do każdego rodzaju, czyli do diamentu, do e, golda i do certus kwarcu. E, więc tutaj już przetwarzam jeszcze certus quartz na pure, czyli czysty. Tworzycie go poprzez połączenie zmielonego Certusa, czyli w postaci Dusta z sandem i on się wtedy właśnie przetwarza na takie oto coś. No i mówię, tu jest troszkę tej zabawy, jeśli będziecie chcieli, to wam to dokładnie opiszę, o co kaman z czym, o to właśnie jest to, takie właśnie kawałeczki tego kwarcu, które przetwarzacie później właśnie na te pióry w wodzie, jeśli z boku jest akcelerator, który musi być podpięty do energii z Applied Energetic, czyli do energii z naszego Energy Acceptora, więc wiemy, jest to tutaj troszkę no, zagmatwane, ale mam nadzieję, że już to zrozumieliście, że podłączacie to w taki sposób i to wszystko działa. A po co to w ogóle wykonałem? Bo żeby wykonać sobie najważniejszą rzecz odnośnie Applied, czyli naszego tutaj kontrolera, potrzebujecie już mieć Pure Fluid Crystal, a go tylko wykonacie z tej właśnie wersji połączonej, a później wrzuconej w ten sposób właśnie do akceleratora. No tak, albo chyba do zwykłej wody też, ale to wtedy trwa bardzo długo. I przepalony jeszcze potrzebuje Skyblock. Skyblock to jest po prostu zwykłe uzyskanie z mm, tego kamienia, który jest w meteorycie. No i dobra, w tym momencie mamy już tutaj wykonany kontroler, mamy wykonany M E driver i teraz zostaje nam tylko wykonanie dyski, y, dyski, no i oczywiście jeszcze sam crafting. Mm, znaczy sam crafting terminal, czyli tam, gdzie będziemy mogli faktycznie coś craftować i tu będzie naprawdę już wielki skok technologiczny, jak tylko nam to się uda wykonać, więc to będzie wow, po prostu super ekstra. Tak naprawdę już powinienem się zastanawiać nad budową domku, więc gdzieś tutaj w okolicy będę musiał na razie wymyślić projekt. Jeśli ktoś z was czuje się na siłach, chciałbym zaproponować projekcik domku, taki bardziej w stylu średniowiecznym, czyli z drewna bardziej, z drewna, no troszeczkę może kamienia, ale jednak bardziej ku drewnie bym się tutaj skłonił. To możecie mi oczywiście je podsyłać na maila, który jest podany w opisie, czyli safemodtv kropka youtube małpa gmail kropka com. Jeśli ktoś was mi to, to podeślę, oczywiście go pozdrowię na, na materiale i wielkie dzięki każdej osobie, która w tym momencie jeszcze ten materiał ogląda, no i wyśle mi owy projekcik. Dobrze, na razie zamontujemy się z systemem, hmm, nawet może z tej strony, to za bardzo nie, nie przesadzajmy póki co. Potrzebujemy podłączyć go do Energy Acceptora, bo tylko ta energia jest obsługiwana z tego, co, z tego co pamiętam, więc tak też zrobimy, chociaż nie wiem czy... Hmm, nie wolałbym go przełożyć troszkę w inne miejsce. Dobra, wiecie co? Zróbmy to w ten sposób. Weźmy go i przełożymy go w inną lokalizację, czyli zabieramy tutaj cały nasz setup z tymi wszystkimi rzeczami. Przepuśćmy ten kabel, powiedzmy tutaj i po prostu pod ziemią, znaczy przepuśćmy go oczywiście pod, pod ziemią i w tym miejscu zbudujemy nasz tymczasowy systemik odnośnie Applied. Myślę, że to będzie fajne tutaj, ro-, tutaj rozwiązanie, przynajmniej nie będziemy tutaj aż tak bardzo no, szpe-, szpecić tego terenu, bo jak sami widzicie, no, za dużo jak tego zamontuję, to jest to brzydkie. Po prostu brzydkie to jest, a jednak chcemy dbać o tą naszą estetykę.
Nie, jednak załapał, załapał, wiedział jednak o co kaman. No dobra, troszkę dziwna zwiecha była, powiem wam szczerze. Może faktycznie za dużo tego podpiąłem? Hmm. No dobra, musiał po prostu rozkminić, co ja tutaj takiego próbuję mu zrobić. Kontroler zamontuję tak, żeby go było widać, bo on bardzo pięknie wygląda, a nie, czekajcie. Ej, wziął energię prosto. Dobra, myślałem, że potrzebuję jeszcze akceptora, więc nie wymaga. Okej. To jest chyba ciekawa sprawa. Byłem naprawdę święcie przekonany, że będę musiał go tutaj podpiąć. I teraz do niego podpinamy naszą całą resztę. Czy ja o czymś zapomniałem, czy też nie? Ja mam głupie wrażenie, że o czymś zapomniałem. Hmm. <laughs> Tak, ale po prostu nie jest tego do końca teraz w tym momencie pewny, więc podpinamy. Nasz driver jest już podpięty, on potrzebuje oczywiście dyski. No i potrzebujemy również oczywiście zamontować sobie cokolwiek, żebyśmy mieli to jakoś jak, jak odczytywać. Zamontuję go chyba na dole, na tym oto ekraniku. Wiem, że to może wyglądać dziwnie w tym momencie, no ale to jest taki system na razie bardzo, bardzo minimalistyczny. Co potrzebujemy? Potrzebujemy M E Storage Cell. Tego potrzebujemy storage komponenty, które są dosyć tanie, jak widzicie, w swojej budowie. Jednakże no Certus Quartz to jest to, co będzie mi bolało najbardziej, bo ja ich nie mam, po prostu ich po prostu nie mam. I to jest problem. To jest naprawdę wielki dla mnie problem aktualnie. Nie wiem, skąd jeszcze je zdobywać w takich dużych ilościach. Chyba że od razu będę w pióry szedł, bo to, to też może być dobre rozwiązanie, bo pióry oczywiście mogę ich więcej zamontować. O, i chyba na razie skupię się na piórach. I wszystko tutaj przetworzymy, żeby faktycznie tego więcej mieć. Najwyżej dzisiaj no nie będzie wprost tego zamontowanego, zrobimy to za jakiś czas. No ale sami rozumiecie chyba, o co kaman. To jest troszeczkę taki systemik dosyć zaawansowany. Wbrew pozorom, jeśli kilka osób się dziwiło, Save, dlaczego to robisz w, w trzecim odcinku? Tak, że w trzecim odcinku powiedziałem, że będę taki system tworzył. Ja wiem, że troszeczkę może tutaj pędzę, ale jednak system magazynowania jest bardzo ważny i powiem szczerze, że polecam wam, polecam wam jak najszybciej się nim zająć, bo to wam pójdzie tylko i wyłącznie na plus, więc warto zająć się nim już na samym początku waszej, wasz, waszej gry, bo później po prostu będziecie tylko i wyłącznie czerpali z tego profity. Nie ma tych tylu skrzynek, które są, jak widzicie, porozrzucane. No dobra, to jest owca. Myślałem, co to takiego jest? To była owieczka zwykła, okej. Już są pióry, są pióry, super. No widzicie, w, tej, w, tej, w tym momencie już mam piór i mogę je tutaj wrzucić. I z czterech normalnych dostałem osiem tych czystych, więc no, jak nic się opłaca, jak nic się po prostu opłaca taką tutaj zabawę zrobić. Więc ja mówię, ja wam oczywiście to bardzo szczerze polecam. Jeśli tak zrobicie, to oczywiście super, bardzo fajnie. Bardzo fajnie oczywiście dla was. Jeśli tak nie zrobicie, no to po prostu no, będziecie mieli troszeczkę ciężej. E, dobra, ja to przerobię na sandę, jako że nie chce mi się iść tam i zbierać tego, a to się w miarę szybko to ja nam przetwarza. A w tym czasie stworzymy sobie podstawowe tej dyski. Całkowite tutaj podstawki. E, nie mam czego, nie mam szkła. Okej, szkło to nie ma problemu, mogę zrobić.
Aj, i skopałem. Skopałem, niestety, mój błąd. Wykonałem szkło właśnie z tego, co miałem teraz przetworzyć. No dobra, mój... Rany boskie, dobra, okej. Dałem ciała, dałem ciała i to po całej linii, w tym, w tym momencie już. Dobra, mamy dwa dyski. No i teraz zostaje mi już tylko wykonanie interfejsów. Mm, ten bym chciał wykonać tak naj, najbardziej, ale on wymaga... <laughs> Ha, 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 ha. Czyżbym się teraz sam wkopał? Chyba tak. M E Driver. Dobra, potrzebuję Fluix. Tutaj też. Więc to jest akurat proste, bo to wystarczy wrzucić tego. Nie pamiętam, czy Pure też. Nie, Pure już nie. Dobra, okej. Tego podstawowego tutaj wrzucimy. Aha, jego musimy jeszcze raz przetworzyć. Okej. Dobra. I teraz połączmy to wszystko razem, żeby uzyskać podstawowy oczywiście interfejs. Jeden i... Ła, ej, tego akurat mam. Tego akurat mam jednego, więc rany boskie jakoś tam chyba nam uda to, wyko-, to wykonać. No ale sami widzicie, że już, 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 już jest ten owy problemik. Jest już problemik. Aha, to potrzebuję jeszcze więcej. Dobra, to akurat mam. Hmm, skopałem. Troszeczkę powiem wam, że źle się, źle się z tym czuję, że tak, tak, tak nam się to zrobiło. Bo mógłbym tutaj naprawdę dosyć więcej rzeczy zrobić. A tak niestety będzie lipa, bo mm, tego chyba już nie stworzę. Tak, potrzebuję calculatora. Do tego calculatora właśnie potrzebowałem tylko Pure Certusa. Jego zużyłem całego. No i tu już tutaj zaczynają się te schody. Ale okej. Ale zawsze mam jeszcze... Musi być do kabla? Chyba tak. On w takim razie musi być do kabla podpio-, podpięty. Wiem, że można go bezpośrednio akurat wpiąć. No i w tym momencie mamy już, czyli wszystkie rzeczy, które możemy chcieć, wrzucamy do naszych tutaj dysków i one są tutaj zapisane właśnie na tych oto storage celach. I to jest naprawdę wielki skok technologiczny dla mnie. Teraz co? Ej, mi zostaje iście do, net, do świata surowcowego, zdobycie jak największej ilości kwarcu. Oj, to będzie bardzo mi potrzebne, na, na, naprawdę, więc teraz cały la-, lapis dla żuli będę musiał przetworzyć sobie tutaj na szczęście, żeby faktycznie do tego zyskać jak najwięcej. No i co? Zostaje mi po prostu teraz chodzenie, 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 zbieranie, no nic innego na to już nie poradzę, chyba że tutaj coś jeszcze mam. Niestety nic nie mam, akceptora miałem już wykonanego, wykonałem jeszcze jednego, czy tak, wykonałem jeszcze jednego, no okej, jest w porządku, tak też oczywiście bywa. A tym samym w tym miejscu kończę ten materiał już. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu, jeśli dotarliście do tego miejsca, oczywiście napiszcie to w komentarzu. I, a jeśli macie taką ochotę, jesteście osobami, które są bardzo kreatywne i, chce, i macie czas, zaprojektujcie domek, ja go zbuduję na live albo po prostu na materiale w formie różnego typu timelapsów i widoków z trzeciej osoby. Dzięki wielkie i do kolejnego materiału, na razie, hej hej, pa!